Dobry, dobry, dobry wieczór, moi drodzy. <laughs> Jaki tam dobry wieczór. Słuchajcie, jest do zrobienia latareczka. Podłączyłem ją do prądu. To, to tutaj świeci, ta mniejsza latareczka, ale ta duża nie bardzo. Jakieś zwarcie, jak się tutaj tym przełącznikiem przestawiało. Muszę to rozebrać, zobaczyć. I może wystawię na jakąś sprzedaż. Tutaj troszeczkę, troszeczkę miedziuszki, troszeczkę tu mamy aluminium takiego jakiegoś kawałeczka. Yy, tak, trochę coś słabo ostrość łapie. O, teraz. Tu troszeczkę takiej miedziuszki. O, takie nic fajne, nieznaczące kawałeczki. Tu jakiś kawałek aluminiowego profila. Także ja rozbiorę tą latarkę i zobaczymy, co ją boli. Bo ten ładować się ładuje, bo diodka świeci. Tak jak mówię, to się świeci tutaj, ale ten przód gdzieś zwarcie robi. Jak w gniazdku przełączyłem tutaj, to zaczęło, kurczę, trochę buczeć, także rozbierzemy i zobaczymy, o co chodzi. Więc ja się odezwę za chwileczkę. A to oczywiście sobie pójdzie do aluminium, to pójdzie do miedziuszki. Zobaczymy, ile ogólnie mi się uda uzbierać miedziuszki. Także yy, zobaczymy zaraz ten. Może profil jeszcze wystawię na sprzedaż. <laughs> Nie, to za małe główienko. Za małe główienko. Dobra, no to zobaczymy się przy rozbiórce. Taki oto rekonesansik dzisiejszy. No i tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Rozebrałem to szajstwo, ale to nic, to nic, to nic nie świeci, no. Chyba się tutaj coś rozleciało, a może ten akumulatorek już jest nic nie warty. Nie trzyma, bo tu widzę, że wszędzie kabelki są, kurczę, nieodlutowane. <laughs> I o co tu, panie Dobromilu, chodzi, co? Może gdzieś coś tutaj się rozleciało? No, też to, kurczę, wszystko wygląda w porządeczku, mój żołądeczku. Kurczę, nie mam takiej żaróweczki, żeby tu podłączyć kabelki i zobaczyć, czy jest jakiś prundus. Czy jest tu prundus. <laughs> No, chyba się nie uda opylić tej, tej latareczki. No, taka fajna by była latareczka na sprzedaż. No, byłyby pieniądze, byłyby pieniądze, ale pieniędzy chyba nie będzie, także nie wiem, ja się tu jeszcze po głowie.
Kurczę, no po głowie się tu jeszcze i zobaczę. O co tu kaman. Ech. <laughs> Na garażu na razie mnie nie ma, bo kurczę, ze zdrowiem mi się troszkę szwankuje, także mnie nie ma, ale jest dobra wiadomość. Zginął śnieg i może uda się zrobić akcję, akcję rów, przydrożne rowy, puszeczki, złom. Także może to się uda na weekend. Zobaczymy, jeśli gdzieś coś nie spadnie, jakiś śnieg. A niedługo urlop. Będzie więcej czasu na takie tam różne demontaże, zbierania złomu może. I druga sprawa, no kręgosłup kurczę mi nawala i dlatego mam tydzień przerwy od treningów, od zabawy ze złomem. No co zrobić, takie czasy. Czasem coś przewieje i potem plecki bolą. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Hej!